Cześć, ja mam na imię Asia i tutaj dzielę się tym, co mówi do mnie Bóg. Chciałabym dzisiaj podzielić się z Tobą czymś, co mi bardzo otworzyło oczy. To jest coś, czego ja do końca sama nie potrafiłam zrozumieć i prosiłam Boga, żeby mi to wytłumaczył. A mianowicie chodzi o walkę o to, o co się modlimy. Bo czasami jest tak, że modlimy się o coś i dostajemy to praktycznie natychmiast, ale czasami jest tak, że modlimy się o coś i tego bardzo długo nie ma. To może powodować w nas frustrację i możemy zastanawiać się, czy Bóg na pewno tego chce dla nas, czy na pewno to się w ogóle kiedykolwiek wydarzy. I chciałabym Ci tutaj pokazać to, co Bóg mi powiedział, jak możemy ten proces modlenia się o daną rzecz, czekania zrozumieć trochę lepiej. I pierwszą ważną rzeczą jest oczywiście to, żeby dowiedzieć się, czy dana rzecz rzeczywiście jest wolą Boga. I możemy się tego dowiedzieć, czytając Biblię oraz pytając Boga, czy to jest rzeczywiście dla nas. Są rzeczy, o które jeżeli się będziemy modlić, one się nie spełnią, dlatego że to nie jest wola Boga. Na przykład modlenie się o to, żeby jakaś konkretna osoba była naszym mężem, żoną. Może Bóg ma dla ciebie kogoś innego, dlatego ta modlitwa nigdy się nie spełni. Może modlisz się o takie bardzo materialne rzeczy, typu może modlisz się na przykład o Ferrari <laughs> i to może nie być coś, czego Bóg chce dla ciebie. Oczywiście czasami jest, ale możemy zobaczyć w Biblii, czego Bóg dla nas chce i na tej podstawie już mamy jakąś informację, czy to jest sensowna modlitwa, że tak powiem. Jeżeli modlimy się o to, żeby komuś stała się krzywda, no to wiadomo, że to nie jest coś, co Bóg będzie chciał zrobić, bo Bóg nie chce, żebyśmy się w ten sposób modlili albo nawet myśleli. Ale z Biblii możemy dowiedzieć się, że Bóg chce, żebyśmy byli zdrowi, że Bóg nie chce, żebyśmy byli samotni, że Bóg chce nas błogosławić na bardzo wiele sposobów. Więc pierwszym takim krokiem, który należy zrobić, to przyjść do Boga i zapytać się Go, czy to jest coś, Panie Boże, co chcesz dla mnie. I Bóg poprzez Biblię, poprzez wersety powinien pokazać Ci, że tak, to jest dla Ciebie, albo nie, to nie jest dla Ciebie. Więc jeżeli na przykład pytasz się, Panie Boże, czy chcesz, żebym był zdrowy, to czytając Biblię regularnie, Bóg może zacząć Ci pokazywać bardzo dużo fragmentów, które świadczą o tym, że Bóg uzdrawia choroby, Bóg chce, żebyśmy byli zdrowi i dla Boga nie ma nic niemożliwego. I są rzeczy, których możemy być praktycznie na 100% pewni, że Bóg będzie chciał się nimi zająć, dlatego że Bóg chce zajmować się całym naszym życiem. On chce dać nam dobre mieszkanie czy dom, w którym będzie nam się dobrze żyło. Bóg chce nam dać pracę, która będzie nas błogosławić. Bóg ogólnie chce nam błogosławić. Bóg chce być w każdym aspekcie naszego życia, w każdej dziedzinie naszego życia.
I chce nam w tych dziedzinach błogosławić. Więc jeżeli chcesz się o coś modlić, to najpierw poproś Boga o to, żeby pokazał Ci takie fragmenty i potwierdził Ci to, że chce tego dla Ciebie, że ta Twoja prośba jest jak najbardziej zgodna z Biblią. Kolejną rzeczą jest to, żebyś zanotowała sobie wersety, które świadczą o tym, że Bóg chce to dla Ciebie zrobić. Bóg nie kłamie, więc jeżeli w Biblii jest coś napisane, to możesz się tego trzymać i przypominać sobie o tym. Możesz sobie to nawet wydrukować czy napisać i powiesić w jakimś widocznym miejscu, żeby pamiętać, że dana obietnica pewnego dnia się spełni. Ten werset to będzie też coś, czym będziesz mógł odganiać diabła, który będzie ci podpowiadał, że to się wcale może nie wydarzy. Mając taki werset, to jest po prostu twoja świetna broń. I teraz dochodzimy do momentu, w którym modlimy się i czasami bardzo długo na to czekamy. Ja osobiście miałam problem z tym, żeby zrozumieć ten balans pomiędzy ciągłym modleniem się o to, a tym, że jednak muszę mieć wiarę w to, że Bóg to zrobi, że Bóg dotrzyma obietnicy. I tak na logikę czasami wydawałoby się nam, że wystarczy się pomodlić raz, no i to się powinno dziać, że Bóg to za jakiś czas zrobi. I to, co Bóg mi wskazał, to, że nie do końca tak jest. I co mówi o tym Biblia? W Łukasza 11 Jezus opowiada historię. Załóżmy, że o północy ktoś z was idzie pod dom przyjaciela i woła: pożycz mi trochę chleba. Właśnie przyjechał do mnie gość, a nie mam czym go poczęstować. Przyjaciel zaś odpowiada z łóżka: nie żądaj ode mnie, żebym teraz wstawał, drzwi są już zamknięte i wszyscy śpimy. Tym razem nie mogę ci pomóc. Zapewniam was, że gdyby nawet nie chciał mu pomóc ze względu na przyjaźń, to ze względu na jego uporczywe prośby w końcu wstanie i da mu tyle chleba, ile potrzebuje. Podobnie jest z Bogiem. Proście więc, a dostaniecie. Szukajcie, a znajdziecie. Pukajcie, a otworzą wam. Każdy bowiem, kto prosi, dostaje, kto szuka, znajduje, a temu, kto puka, otwierają. Jeżeli długo na coś czekasz i masz jakąś taką modlitwę, którą cały czas się modlisz, cały czas się modlisz o jakąś konkretną rzecz, to chciałabym, żebyś zastanowiła się, czy naprawdę jesteś w tym taki uparty, uparta. Bo czasami nam się wydaje, że my się modlimy o coś miesiącami czy latami, ale kiedy tak się dobrze zastanowimy, to może się okazać, że my tak naprawdę na przykład modlimy się w jeden dzień, a potem 2 dni o to się nie modlimy. Tutaj się modlimy przez tydzień non-stop, ale potem znowu zapominamy. A Bóg chce, żebyśmy modlili się cały czas. Bóg chce, żebyśmy byli uparci w tej modlitwie. Ta przypowieść o tym świadczy. I ja sama trochę nie mogłam tego zrozumieć. Dlaczego nie mogę się pomodlić właśnie raz na jakiś czas i Bóg nie może tego spełnić. Ale należy pamiętać o tym, że wszystko, co robi Bóg, ma jakiś cel Najczęściej związany z naszym charakterem. Bóg chce Ci dać to błogosławieństwo, które się modlisz, ale chce też przy okazji budować Twój charakter. I czasami jest tak, że gdyby Bóg dał nam coś tak szybko, jak my byśmy chcieli, to pewne cechy charakteru albo mogłyby się w nas popsuć, albo moglibyśmy stracić możliwość jakiegoś rozwoju. I poprosiłam Boga o jakieś porównanie. To jest porównanie, które mi pomogło, więc niekoniecznie Tobie musi się jakoś super spodobać, natomiast to trochę pomaga właśnie zwizualizować sobie tą naszą upartość. Powiedzmy, że mamy brudny blat w kuchni i jest to taki brud już trochę zaschnięty. I co chcemy zrobić? Chcemy go wyczyścić. Więc bierzemy jakieś środki do czyszczenia, bierzemy jakąś gąbkę, szmatkę i szorujemy. I może być tak, że za pierwszym pociągnięciem tej gąbki i szmatki ten brud nie zejdzie. Ale my wiedząc, czym to zostało ubrudzone i wiedząc, że już wcześniej brud schodził z tego blatu, będziemy po prostu bardziej uparci w tym czyszczeniu, czyli może weźmiemy trochę więcej tego płynu i zrobimy po prostu więcej ruchów. Może trochę bardziej się zmachamy niż przy jakichś innych zabrudzeniach, ale jeżeli brud nie chce zejść od razu, to nie stwierdzamy, że okej, no to kupujemy nowy blat i robimy nową kuchnię. Po prostu jesteśmy bardziej uparci w tym czyszczeniu. Drugim takim przykładem jest na przykład malowanie ściany. Jeżeli malujesz ścianę i dalej widzisz, że nie jest idealnie pomalowana, że przebija może jakiś inny kolor, że trzeba jeszcze położyć jedną warstwę, to po prostu kładziesz jeszcze jedną warstwę, a nie stwierdzasz, że tej ściany nie da się pomalować, należy kupić nowy dom. I dokładnie tak jest z naszymi modlitwami. Czyli modlimy się tak długo, aż zobaczymy efekt. Po prostu. Możemy przypomnieć sobie, ile razy Bóg już wcześniej odpowiedział na nasze modlitwy, a jeżeli brakuje nam jakiejś wiary i brakuje nam sił, po prostu wracamy do Biblii i czytamy z powrotem wersety, które świadczą o tym, że Bóg nam to obiecał. I to, że nie widzimy od razu efektu naszej modlitwy i to, że Bóg nam nie daje czegoś od razu, nie świadczy o tym, że nigdy tego nie dostaniemy i że Bóg na przykład zmienił zdanie albo nie chce nam tego dać. Czasami po prostu musimy być uparci. I to, co ostatnio też zrozumiałam, to że Bóg uczył mnie tego, gdy miałam chory żołądek. Ostatnie kilka miesięcy miałam problem z żołądkiem. Miałam takie objawy, które świadczyłyby prawdopodobnie o wrzodach żołądka. I to, co Bóg mi powiedział, to, że mam Nie leczyć się żadnymi lekami od lekarzy, tylko się po prostu modlić. I od razu tutaj też zaznaczę, że jeżeli masz jakąś chorobę, to nie oznacza, że masz odłożyć leki i przestać się leczyć u lekarzy. Bóg jest w stanie używać lekarzy, jest w stanie używać tej klasycznej medycyny, więc to, że w moim przypadku Bóg poprosił mnie o niebranie leków, nie znaczy, że w Twoim przypadku też tak ma być. No ale Bóg poprosił mnie o niebranie tych leków. Raz byłam nieposłuszna i wzięłam lek, który przypisał mi lekarz i miałam wszystkie objawy niepożądane z tych pierwszych. I ja się modliłam, ale ten ból nie przychodził. Pościłam i ten ból nie przychodził. Bóg czasami nawet budził mnie w nocy i ja się w nocy modliłam o to, żeby wreszcie móc normalnie jeść, bo praktycznie wszystko, co zjadłam, powodowało ból brzucha. I moja dieta stała się lepsza, ja zaczęłam bardziej uważać na to, co jem. W pewnym momencie już się zdenerwowałam. To, co Bóg mi podpowiedział, to, że mam po prostu nie zgadzać się na tą chorobę. I właśnie zaczęłam szukać wersetów, które świadczą o tym, że Bóg obiecał nam, że nie chce, żebyśmy byli chorzy. I zaczęłam gromić tak jakby tą chorobę. Czyli za każdym razem, kiedy pojawiał się ból, ja kładłam tam rękę i mówiłam: nie, Jezus chce, żebym była zdrowa. Jezus chce, żebym była zdrowa. Nie zgadzam się na to, żeby mnie bolało. I modliłam się tak długo, aż przestawałam czuć ból. I czasami to trwało długo, czasami musiałam pół godziny się modlić, czasami nawet godzinę, ale w końcu ból ustawał. I po jakimś czasie znowu się pojawiał. Gdy się pojawiał, znowu do tego wracałam. I w pewnym momencie doszło do tego, że kiedy tylko się ból pojawiał, ja się zaczynałam modlić i znikał czasami od razu po kilku sekundach, czasami po jakiejś minucie. I byłam uparta w tym, <laughs> bo miałam dosyć tego, że ciągle mnie boli. I nagle pewnego dnia zrozumiałam, że już od kilku dni się nie modliłam. I oczywiście dziękowałam za to Bogu, cieszyłam się, ale nie ogarnęłam tego, że mogę to stosować <laughs> także w innych rzeczach. Kiedy boli, no to czasami łatwiej nam sobie przypomnieć o tej modlitwie. Ale my dokładnie taką upartość i takie zdenerwowanie, że tak powiem, możemy mieć też w stosunku innych rzeczy. Jeżeli wiemy, że coś jest zgodne z Biblią, to po prostu się o to modlimy. I walczymy o to po prostu. Nie bójmy się walczyć, bo czasami wydaje nam się, że powinniśmy być tacy bierni, że chrześcijanin powinien być taki bierny, że tam to, co Bóg da, to Bóg da. Ale w Biblii bardzo często widzimy wiele historii, gdzie ludzie, którzy żyli dla Boga, po prostu walczyli. Na przykład Eliasz, który modlił się o deszcz, czy Mojżesz, który modlił się o swój lud, żeby Bóg się na niego tak nie gniewał, bo mocno odwalali. W Biblii bardzo często możemy zobaczyć, nawet patrząc też na przykład na psalmy Dawida, że to byli ludzie, którzy walczyli o swoje rzeczy, którzy walczyli o to, czego chcieli.
Szanowali Bożą wolę i rozumieli, że jeżeli coś nie jest zgodne z Bożą wolą, to to się nie wydarzy, ale też wiedzieli, że Bóg jest dobry, kochający i że chce dla nich dobrze. I mając tą podstawę i rozumiejąc to, naprawdę możemy walczyć o wiele rzeczy w naszym życiu. I też warto zobaczyć, że to, że my na coś długo czekamy, to też nam coś daje. Ja dzięki temu, że ten ból brzucha dosyć długo trwał, nauczyłam się jeść o wiele lepiej niż poprzednio. Nie odżywiałam się może jakoś bardzo źle, ale widzę teraz, że moje wybory żywieniowe są zupełnie inne. Że idę do sklepu i zamiast kupić sobie coś słodkiego, co kiedyś bym może kupiła, jestem w stanie wybrać na przykład jakieś orzeszki albo jakieś ciasteczka, które są dużo, dużo zdrowsze. Patrzę na przykład na skład, czego wcześniej aż tak bardzo nie robiłam. Wierzę, że jestem absolutnie zdrowa, bo widzę, jak mój organizm teraz reaguje i że czuję się doskonale. Ale też po pierwsze nie chcę zepsuć tej Bożej pracy, tego, co zrobił w moim ciele, bo wierzę, że absolutnie zregenerował wszystko to, co mnie bolało. I też doceniam to, że kiedy zjem, czuję się tak dobrze i że nic mnie nie boli. W trakcie tej choroby też sporo czytałam o tym, co powoduje jakie rzeczy na nasz organizm i dzięki temu też po prostu zdobyłam jakąś wiedzę, której może wcześniej nie chciałoby mi się aż tak bardzo zdobywać. To, że to trwało tyle czasu, to było dla mnie ogromnym błogosławieństwem. Bóg mógł mi zabrać tą chorobę w sekundę, mógł w ogóle do niej nie dopuścić, o czym często właśnie wiele ludzi mówi, że Bóg mógł nie dopuścić do tej choroby. No mógł, ale to, że do niej dopuścił, często jest dla nas błogosławieństwem. I bardzo wiele rzeczy w życiu, które są takie nieprzyjemne i niefajne, są dla nas błogosławieństwem. To, że jesteśmy biedni jakiś dłuższy czas, może spowodować, że będziemy potrafili doceniać bardzo wiele rzeczy później, że będziemy empatyczni wobec innych ludzi, że będziemy lepiej umieli zarządzać finansami. Jeśli jesteśmy samotni, to kiedy Bóg da nam w końcu tych przyjaciół, czy naszego męża, żonę, my będziemy potrafili bardziej go docenić i będziemy może mieć też naturalnie więcej cierpliwości wobec ludzi, bo będziemy pamiętać, że ten okres samotności nie był zbyt, zbyt fajny i będziemy potrafili bardziej cieszyć się ludźmi, nawet kiedy będą czasami nas irytować. No i tych przykładów oczywiście tutaj można podawać bardzo dużo. To, że na coś czekasz, na pewno ma jakiś sens. I to, że na coś długo czekasz, nie oznacza, że Bóg nie chce ci tego dać. Więc bądź nieustępliwy w tych modlitwach. To też czasami, że my nie chcemy w kółko się o coś modlić, świadczy o naszym braku pokory. Że mamy coś takiego, że już tyle razy się modliłem, mam dosyć. Mamy takie, nie będziemy aż tyle razy błagać o coś. Ale warto się ukorzyć i warto prosić Boga cały czas o to, żeby żeby to się wydarzyło. Bądź uparty, uparta i wierz w to, że to się w końcu wydarzy. Nie poddawaj się w tych modlitwach. Mam nadzieję, że ten film był pomocny. Jeśli tak, zostaw lajka, zostaw komentarz, będzie mi bardzo miło. Życzę Ci wspaniałego czasu z Bogiem i do zobaczenia.